Witam, tu Wróżka Luena. Dzisiaj zapraszam Was, moi drodzy, na filmik o związkach. Wasze związki zodiakalnie. I teraz sprawdzimy barany. Co tam u baranów słychać, jeśli chodzi o związki, uczucia, relacje. Barany, strefa intymna. Szczęście, to tutaj dużo baranów przeżywa szczęście, jeśli chodzi o alkowę, o sferę intymną, także bardzo ładnie. Teraz mamy miłość. Jeśli chodzi o miłość, barany. Zwyczajność, czyli to są związki wieloletnie, gdzie już jest wspólna praca, bardzo dużo Was łączy, drogie barany, z partnerem, partnerką, mężem, żoną. Macie wspólne zajęcia, hobby, wspieracie się, codzienność, rutyna, ale bardzo fajne czytanie, jeśli chodzi o miłość dla baranów. I teraz dalej. Taka zwyczajność, egzystencja, jeśli chodzi o związki, jak to wygląda. Sama wypadła karta spotkań, czyli na pewno tutaj barany dużo, dużo mają spotkań bardziej takich biznesowych i tak wygląda po prostu ich zwyczajność w związku. Tutaj bardzo ładnie, jedynie co bym się przyczepiła, to żeby po prostu w jakiś sposób okazywać więcej uczuć, tak żeby po prostu czasami odświeżyć swoje uczucia w związku i podkreślać to, żeby partnerzy o tym wiedzieli. I dziękuję. I teraz runa na związek dla baranów. Hagal, czyli różne zwroty mogą być w związkach, ale co po prostu wiecie o sobie, to was wzmacnia i prawdziwe związki po prostu są odporne na jakieś wstrząsy. Wiele razem wspólnie przeżyliście i tego się trzymajcie. Także dziękuję i teraz byki.
I sprawdzam teraz strefę intymną, strefę intymną u byków. Niepewność, czyli w sypialni troszeczkę się byki czują niepewnie. No to tutaj tak jakby niezupełnie były przekonane o swoich poczynaniach, co na to druga strona. To tutaj troszeczkę się bardziej otworzyć i mówić, czego oczekujecie. I też rozmawiać, prawda, o oczekiwaniach współpartnera. Miłość, co u byków. Kochankowie, to tutaj jest bardzo ładna karta, czyli jak najbardziej u byków są związki związane z uczuciami. Są to raczej relacje oparte na szczerych, głębokich uczuciach. I teraz mamy zwyczajność, egzystencja, dzień po dniu. Małe dziecko, tu tutaj dbają na pewno byki o dzieci, o swoje rodziny. No i po prostu jak najbardziej bardzo ładne czytanie. Oprócz tutaj tej sfery intymnej nad tym popracować i runa taka pomocnicza dla związku. Runa pusta, czyli po prostu postawić na spontaniczność. I dziękuję. I teraz bliźnięta. Bliźnięta. Sfera intymna dla bliźniąt. Jak to wygląda w związkach? Rezygnacja, czyli bliźnięta się troszeczkę w sferze intymnej czują zrezygnowane. Pewnie już rozmawiały, są po rozmowach ze swoimi współpartnerami, prawda? No i tutaj pewne ich oczekiwania w tej sferze intymnej nie zostały, prawda, uwzględnione, to troszeczkę się czują zrezygnowane i takie osamotnione, jeśli chodzi o sferę intymną w związku. To tutaj trzeba by nad tym popracować. I teraz mamy miłość.
Żal. No to bliźnięta tutaj coś ukrywają przed partnerem, przed współpartnerką, współpartnerem, są rozgoryczone, pewnych rzeczy po prostu otwarcie nie mówią, bo uważają, że to nie zostanie właściwie odebrane. I zwyczajność, smutna wiadomość, no to po prostu tutaj no to jest troszeczkę takie do przemyślenia dla bliźniąt, bo tutaj to czytanie jest troszeczkę takie no niepokojące. Pewne rzeczy bliźnięta jakoś się odsuwają od współpartnera, na pewno nie wszystkie bliźnięta, ale jest grono bliźniąt, które po prostu w związkach troszeczkę ma do posprzątania. No i teraz runa pomocnicza dla bliźniąt w związkach. Tiwaz, czyli dokonaj wyboru, co jest dla Ciebie ważne. I dziękuję. I teraz raki. Sfera intymna dla raków. Zachwyt. No tutaj bardzo pięknie. No wspólne, prawda, celebrowanie, jeśli chodzi o intymność, sferę intymną. No i teraz mamy miłość, autentyczność, czyli rak jak prawda, okazuje uczucia, to jest szczery w swoich uczuciach. I teraz codzienne, prawda, zmagania. No i tutaj zmiany przed raczkami, czyli pewne rzeczy na przykład będą, prawda, razem z współpartnerami wykonywać, być może będą zmieniać mieszkanie, może jakiś samochód, jakieś takie remonty będą planować, także tutaj codzienność i runa dla raków Jera, czyli wspólna, codzienna praca nad związkiem, ale tutaj bardzo ładnie, także dziękuję. I teraz lwy. Intymność u lwów.
Zażenowanie. To tutaj takie, prawda, troszeczkę są zażenowane pewnymi poczynaniami współpartnera. Jeśli chodzi o sferę intymną, lwy troszeczkę muszą się otworzyć bardziej. Jeśli chodzi o miłość, cisza. No to tutaj jest spokój raczej. Bez jakichś takich gwałtownych uniesień. No i codzienność, otrzymanie podarunku. No to bardzo fajna karta, czyli jakieś nieprzewidziane miłe wydarzenia będą. No i runa dla związków lwów. Fechu, obfitość. Będzie się dobrze działo. No i teraz mamy panny. Intymność w związkach panien. Poczucie akceptacji. Poczucie akceptacji to też jest bardzo ważne. Teraz mamy miłość. Miłość. Kompromis. No tutaj miłości idą na kompromisy panny, takie czasami zgniłe. No i codzienność dla panny w związkach. Osoba z sądownictwa. No to tutaj są po prostu zaambarasowane panny po prostu pracą, załatwienie spraw urzędowo-sądowych razem z współpartnerem, prawda, z mężem, żoną. I teraz dalej mamy runę, runa Isa, czyli skupienie, skupienie na jakichś wspólnych czynnościach. I następny znak to waga. Dziękuję pannom. Sfera intymna uwag. Ból. Coś sprawia ból wagom. Być może to nawet nie jest ból fizyczny, taki dojmujący ból, prawda, psychę, czyli pewne rzeczy tutaj trzeba po prostu no, złagodzić lub zmienić, jeśli chodzi o sferę intymną uwag. I teraz mamy Miłość wagi. Wewnętrzny głos. Wewnętrzny głos, czyli mają przeczucia swoje, jeśli chodzi o współpartnera wagi i tym się kierują. No i codzienność. I codzienność, jeśli chodzi o wagi. Być może tutaj w tej sferze intymnej to są jakieś takie intymne zabawy, które po prostu jednej stronie sprawiają ból i o tym nie mówi. Także to też porozmawiać z współpartnerem. No i teraz egzystencja. Nadzieja, rozległa woda, czyli jakieś wspólne planowanie takich wydarzeń rodzinnych, prawda, co się może w najbliższym czasie wydarzyć i co trzeba pozałatwiać. I teraz runa Turizas. No tutaj runa Turizas też oznacza jakąś formę nadużywania władzy i tutaj może być właśnie nadużywanie władzy w związkach wag. Może to być podnoszenie głosu, jakaś przemoc psychiczna. To tutaj się pokrywa z tym przesłaniem. To tutaj no, wagi pod rozwagę. I dziękuję wagom. I teraz następny znak, czyli skorpion. Intymność u skorpionów. Podniecenie. No, czyli cały skorpion. Powinno być ok. I teraz miłość, świadomość, czyli skorpiony kochają świadomie. One są takie, że po prostu jak już się zakochają, to są bardzo, starają się być wiernymi. I teraz zwyczajność, egzystencja, szczęśliwe zakończenie w miłości. Tutaj bardzo fajnie, wspólne jakieś działania i runa dla związku. Urus, uzdrawianie, wszelakie uzdrawianie, bardzo ładne czytanie, czyli związki raczej są szczęśliwe u skorpionów. No i teraz następny znak strzelec.
Sfera intymna u strzelców. Tęsknota. Tutaj strzelce tęsknią <laughs> za jakąś formą pieszczot, której nie otrzymują od współpartnera. Dalej mamy miłość, przemiana. Przemiana. No to tutaj takie wieloletnie związki przejdą jakąś metamorfozę, jeśli chodzi o miłość u strzelców. Zwyczajność. Troski, nieprzyjemności. No, jakaś grupka strzelców zagląda do kieliszka. To tutaj się nie pocieszać, tylko po prostu porozmawiać i być może jakaś terapia małżeńska, coś takiego, bo tutaj jest oddalanie się od współpartnera. I teraz mamy runy. Mannas, czyli sfokusowanie na mężczyznę w związku. To strzelce, panowie powinni po prostu jakoś się zastanowić, bo tutaj głównie jest właśnie taka informacja, runa Mannas mówi o tym, że no, dużo rzeczy pan strzelec przemyśla, jeśli chodzi o związek, a panie strzelce powinny bardziej, prawda, wyraziście oczekiwać od swojego mężczyzny no, tego, czego sobie życzą. I dziękuję. I teraz koziorożce. Koziorożec i sfera intymna. Podniecenie, czyli tutaj też całkiem nieźle u koziorożca w sferze intymnej. Tutaj mamy miłość, miłość u koziorożców. Izolacja. No to tutaj jest jakieś rozdzielenie, jakieś rozdzielenie, może fizyczne, może mentalne od współpartnera, no i takie popłakiwanie trochę, ciche dni. Teraz mamy takie codzienne życie wspólne. Nadzieja, czyli nadzieja na załatwianie jakichś przyszłościowych spraw dla związku i runa Gebo. Tutaj bardzo ładna runa. Harmonii wspólnoty, obdarowywania się wzajemnego, to tutaj bardzo fajnie. Tylko ta izolacja mnie niepokoi, ale to tutaj popracować nad tym niektóre koziorożce. I teraz wodniki.
Intymność w związku i wodniki. Tęsknota, czyli wodniki też czują, no, że nie wszystkie ich takie zachcianki są w sferze intymnej spełniane. To tutaj się zastanowić, porozmawiać z współpartnerem, czego oczekujecie. No i miłość. Uwarunkowanie tu tutaj, no, udawają wodniki. Przywdziewają skórę nie swoją, prawda? Czyli troszeczkę się kamuflują przed współpartnerem, nie są sobą. I codzienność, smutna wiadomość, jakieś sprawy do pozałatwiania mają wodniki. Sprawy do pozałatwiania osobno i też związkowe wspólne. I runa taka dla Was, wodniki, jeśli chodzi o związek. Pertro. Los tutaj będzie dużo mieszał w Waszym wspólnym życiu. No i teraz dziękuję i ryby. Ryby. Intymność dla ryb. Zaufanie. Zaufanie, jeśli chodzi o sferę intymną i tutaj otwarcie się na partnera. Teraz mamy miłość. Poprzednie żywoty. No to po prostu ryby, wiele ryb w związkach przerabia po prostu no, jakieś takie karmiczne lekcje. I mamy dalej. Egzystencja. Krótkotrwała choroba. No tutaj w związkach troszeczkę ktoś nie domaga. No i pomocnicza runa. Runa pusta, czyli wiele możecie się spodziewać, nic konkretnego runy nie chcę powiedzieć, jeśli chodzi o związek, ale nie jest to tak tragicznie, także powinnyście ryby się otworzyć na współpartnera. I dziękuję wszystkim za uwagę. Weźcie pod rozwagę niektóre znaki, to co mówiłam. Zastanówcie się też, co do Was pasuje, czy to z Wami rezonuje i pozdrawiam.